Szczęść Boże. Dziś kolejny odcinek refektarzowych opowieści. Zgodnie z obietnicą dzisiaj temat tego, w jaki sposób zajmowano miejsca w refektarzu, czy miało to znaczenie i według jakiego porządku przebiegało. Otóż na początku trzeba, żebyśmy sobie wyjaśnili pewną ważną w życiu zakonnym zasadę, którą my z języka łacińskiego nazywamy precedencją. Precedencja oznacza starszeństwo. To znaczy, że wszystko to, co robi się w klasztorze, wszystko to, co robi się na wspólnych zgromadzeniach, na mszy, na mszach świętych, na kapitułach, jest określone starszeństwem. To znaczy pierwszeństwo mają ci, którzy w zakonie są dłużej. Niekoniecznie musi to oznaczać, że pierwszeństwo mają najstarsi urodzeniem, ponieważ starszeństwo określa się momentem, w którym dany brat złożył swoją pierwszą profesję. No i w związku z tym e, oczywiście pierwszeństwo w zajmowaniu miejsc, także w refektarzu, pierwszeństwo w procesji, która do refektarza prowadzi, e, mają również ci bracia, których, e, którzy są w zakonie dłużej e, względem swojej profesji. Oczywiście najważniejszą osobą w całej wspólnocie e, jest przeor. Kiedy patrzymy dzisiaj na nasz refektarz, to warto sobie uświadomić, że pewne, pewnym takim punktem wyjścia do symbolicznego odczytania tej przestrzeni jest oczywiście wieczernik. Biblijne znaczenie wieczernika jako miejsca ostatniej wieczerzy to jest coś, czego nie trzeba nikomu wyjaśniać. Dlatego też bardzo często w klasztornych refektarzach, czyli właśnie jadalniach, starano się na różne sposoby nawiązać do symboliki wieczernika po to, żeby przywołać ostatnią wieczerzę jako taki ikonograficzny punkt wyjścia, teologiczny punkt wyjścia do zrozumienia tej przestrzeni. No i kiedy spojrzymy na to, w jaki sposób wygląda stary refektarz, no to już bardzo szybko uda nam się dostrzec pewne elementy, które tę symbolikę wieczernika nam tutaj przywołują. Dlatego, że od samego wejścia, od początku, kiedy wchodzimy do refektarza, kierując swój wzrok w stronę krzyża, towarzyszą nam płaskorzeźby przedstawiające dwunastu apostołów. A więc łatwo nam sobie uzmysłowić, że tak jak ci apostołowie zajęli swoje miejsca na ostatniej wieczerzy wokół Chrystusa, tak też bracia, którzy tutaj się znajdowali po to, by wspólnie pod przewodnictwem przeora zjadać swój posiłek, mieli mentalnie przypominać sobie teologiczne znaczenie tego, kim są jako wspólnota zgromadzona wokół Chrystusa który ich wszystkich jednoczy. No i oczywiście tak jak najważniejszą osobą w czasie ostatniej wieczerzy w wieczerniku był Jezus Chrystus, tak też tym punktem najistotniejszym w geografii naszego starego refektarza jest oczywiście to miejsce pod krzyżem. To one zgodnie z tradycją przynależało do przeora jako ojca wspólnoty. To on zajmował miejsce nie tylko pod krzyżem, ale też bezpośrednio przy płaskorzeźbie przedstawiającej świętego Piotra. Tak jak Piotr był księciem apostołów, tak też przeor jako ojciec wspólnoty jest tym, który wspólnocie przewodzi. Dlatego kiedy bracia wchodzili do refektarza, zajmowali kolejno miejsca. Ostatnim, który wchodził i zajmował miejsce honorowe u szczytu stołu, był oczywiście przeor. I ta zasada, choć w nieco zmienionej formie, zachowała się w niektórych klasztorach do dzisiaj. Na przykład takim klasztorem jest klasztor w Krakowie, gdzie bardzo, bardzo sumiennie tej zasady starszeństwa i precedencji się przestrzega. W następnym odcinku o tym, co znajduje się ponad naszymi głowami, jak to odczytać, jak zrozumieć i skąd pochodzą cytaty, których brzmienie w języku łacińskim możemy na sklepieniu znaleźć. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam dobrego dnia. Z Panem Bogiem.